Witam serdecznie wszystkich w kolejnym dniu mojego spacerku. Jak zwykle z pieskiem sobie spacerujemy. Pogoda wyśmienita, superasta. No ale muszę na razie kończyć. Musiałam kończyć tamto wejście, bo akurat dzisiaj jeżdżą ciągniki na polach. Trwa orka na całego. Wszędzie wszyscy wyjechali na pola i orzą. Orzą. Wiosenne oranie. Tak, moi drodzy. Aj. Piękna pogoda. Naprawdę piękna. Muszę się tu rozglądać, bo non stop dzisiaj jeżdżą. Tak. A dzisiaj sobie trochę pomarzę. Marzyć sobie można. Przy takiej pogodzie <laughs> można sobie pomarzyć. A więc tak mi się marzy. Tak oglądam te filmy podróżnicze ludzi jeżdżą tymi kamperami, którzy sobie wybudowali sami. Zwiedzają świat. Oj, też bym tak sobie pojeździła i pozwiedzała świata. Tylko trzeba mieć kamper, no. Kamper. Trzeba by było kupić jakiegoś. No ale to jak się kupi, no to nie wiadomo, na co się trafi. Ja samemu jak się zrobi, no to wiadomo. No ale gdzie ja? Ja kobieta, no nie będę sama. <laughs> Nie będę sama budować kampera. No zobaczę, mam takie marzenia. Marzenia kamperowania. Super sprawa. No, bardzo proszę. Taki ma kotek, taki śliczny. Taki kocurek sobie leży. No, to jest Pusia. Tutaj Kropcia. Tutaj Łatek. No, także takie towarzystwo. Doborowe towarzystwo. <laughs> No. No, co ty chciałaś? Co chciałaś? Tak. Śliczna jesteś, tak. Śliczny piesek, no tak. Śliczna, tak. Taka jesteś śliczna, tak. No. Takie doborowe towarzystwo. <laughs> Pusia, Pusia, Puśka, Pusia, Pusia, Pusia. No, także tym psiokocim akcentem dzisiaj zakończę ten filmiczek. Jeszcze tu przyszła Pusiunia. Jeszcze tu przyszła Pusiunia na kolana się łazić, tak. Tak, kotek przyszedł. Śliczny kotek, tak. Tak. Także <laughs> pozdrawiam wszystkich serdecznie. Życzę miłego dnia, pięknego, uśmiechów, zdrowia. Pa!